Pomiar rezystancji oporności elektrycznej. Pomiar, że tak powiem, rezystancji oporności elektrycznej, to są zamienne nazwy, dokonuje się omomierzem. Na początek troszeczkę teorii. Rezystancję określa prawo Ohma. Prawo Ohma to jest, że R to się równa U przez I, czyli to jest stosunek napięcia do płynącego prądu. Praktycznie rzecz biorąc, na elemencie, na rezystorze, który jest elementem liniowym, przy spadku napięcia 1 V przepływa prąd 1 A, a więc ten rezystor ma oporność 1 ohma. A więc co idzie praktycznie rzecz biorąc za tym prawem Ohma? Czyli na elemencie, na którym jest spadek napięcia, przepływa prąd i w ten sposób wyznacza się rezystancję. A więc praktycznie rzecz biorąc z tego wynika, że przyrząd taki jak omomierz, on wysterowywuje, podaje napięcie na element. Co za tym idzie, nie wolno na zakresie omomierza podłączać się do urządzenia, które jest pod napięciem. Pomiarów oporności dokonujemy na elementach, na których nie występuje żadne zewnętrzne napięcie. Tutaj jeszcze, żeby to bardziej uzmysłowić, pokażę, w jaki sposób metodą techniczną wyznaczamy rezystancję. A więc tutaj mamy rezystor dużej mocy, 100-watowy. On ma oporność 15 ohmów, to jest 15R napisane. Podłączam zasilacz. Tutaj na razie mam, ustawmy 0 V na wyjściu. Podłączam zaciski do tego rezystora, już mam podłączony. I ustawmy na przykład 1,5 V napięcie. Mam ustawione napięcie 1,5 V i płynie mi prąd 100 mA, czyli 1,5 V podzielone przez 1/10 ampera to jest 15 ohmów. Jak ktoś nie wierzy, to mogę podzielić 1,5 V podzielone przez 100 mA, czyli to jest 1/10 ampera, 15 ohmów to wychodzi. A więc jak widać, tak powiem, to jest można w dużym, to jest zastępczy, że tak powiem, omomierz w połączeniu z kalkulatorem. Miernik, omomierz podaje napięcie na rezystor, przepływa przez to prąd i omomierz wyznacza, jaka jest oporność elektryczna. A więc tutaj pokazałem metodę techniczną wyznaczania oporności. Ustawmy na przykład jeszcze teraz wyższe napięcie, zobaczymy.
Ustawmy na przykład 15 V. Mam ustawione równo 15 V i jak widać też płynie 1 amper. 15 V podzielone przez 1 amper to jest 15 ohmów, dlatego rezystory są nazywane elementami liniowymi, ponieważ ich stosunek, że tak powiem, napięcia do prądu jest liniowy i stały, czyli to jest rezystancja jest ich niezależna od spadku napięcia. Dobrze, teraz odłączmy ten rezystor od zasilacza, wyłączmy zasilacz i pokażę, w jaki sposób za pomocą miernika uniwersalnego zmierzyć opór elektryczny. Włączam ten miernik z automatyczną zmianą zakresów pomiarowych. Jestem na zakresie omomierza i jak widać tutaj mam informację o L, czyli poza zakresem, no bo miernik, że tak powiem, teraz jest ta rezystancja nieskończona, ponieważ między zaciskiem COM i tym z literką omega jest rezystancja, że tak powiem, tylko powietrza, czyli dąży do nieskończoności. Podłączmy, że tak powiem, nasz rezystor i jak widać tutaj wyszło mi, to jest dokładny dosyć miernik, że rezystancja wynosi 14,78 ohma. Tutaj mogę jeszcze ręcznie zmienić zakresy na wyższy, tutaj w kiloomach to mi nie łapie, ale tutaj o, widać, że im wyższy zakres, tym gorsza dokładność i tutaj wychodzi, że jest 12 ohmów. Teraz podłączmy miernik z ręczną zmianą zakresów pomiarowych i ustawiam się na zakres omomierza do 200 ohmów i podłączam czarny przewód do złącza COM, czerwony, tak samo jak woltomierz. Tutaj mam oznaczenie omegi. O, i jak widać rezystancja wynosi 14,9 ohma. I w ten sposób dokonaliśmy pomiaru rezystancji. Jeszcze raz przypominam, ten element, jeżeli byłby załóżmy w układzie zamontowany, urządzenie musi być rozładowane i niepodłączone do napięcia. Tutaj dodatkowo jeszcze pokażę, że omomierz, tutaj ten będzie przyrząd jako omomierz, podaje napięcie na dany element. Tutaj jest omomierz, a tutaj ten miernik jako woltomierz.
I jak widać na woltomierzu, ten miernik podaje napięcie około 2,85 V, czyli że omomierz nie może być podłączony do elementu, na którym jest podane napięcie. Raz, ze względu, że tak powiem, że wynik tego pomiaru rezystancji będzie zafałszowany. Dwa, że może dojść do uszkodzenia omomierza.